Jesteśmy w studiu Akademii Ciekawości i zbliżamy się do finału plebiscytu Belfer dwa tysiące dwadzieścia. Ze mną reprezentant Wydziału Geoinżynierii, doktor inżynier Robert Szmit. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Cieszę się, że mogę gościć tu, rozmawiać z panią. Dziękuję za zaproszenie.
A ja się bardzo cieszę, że wnosi pan trochę odświętnego klimatu, żeby nie powiedzieć wręcz świątecznego klimatu do naszego spotkania. Czy nadruk na maseczce zdradza, że okres Bożego Narodzenia jest ulubionym czasem w roku?
Tak, ale wydaje mi się, że święta nadal trwają. Jestem tu, mogę świętować w zasadzie zdobycie tego Belfra, wydziałowego oczywiście, a zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze odpowiadając na pani pytanie, oczywiście święta Bożego Narodzenia według mnie są tymi najwspanialszymi, najbardziej radosnymi, najmilszymi świętami. Dlatego może właśnie ten Mikołaj.
Warto je sobie zatrzymać na dłużej. Proszę powiedzieć, wyróżnienie, które pan już otrzymał, czyli Belfer Wydziału, czym jest dla pana?
Oczywiście.
Czym było wyróżnienie w tym roku?
Yy, Może zacznę od tego, że ja już po raz czwarty jestem wybrany.
No właśnie, nie chciałam mówić wprost, ale weteran plebiscytu.
Wciąż, właśnie, żeby nie zabrzmiało, że ja się chwalę tym, ale tu mamy taką recydywę po raz czwarty i za każdym razem tej radości jest coraz więcej. To jest zaszczyt być wybranym bezpośrednio przez studentów, być docenionym za swoją pracę, za wkład, który daję i kieruję w, w ich stronę. I na pewno jest to ogromne, ogromne wyróżnienie, za które bardzo dziękuję.
Po raz czwarty to naprawdę wielkie osiągnięcie, bo to oznacza, że niezmiennie od lat, a pozwolę sobie tutaj e, zaznaczyć te lata: dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące osiemnasty i dwa tysiące dwudziesty rok. W tych latach było to, jest to wyróżnienie, e, czyli studenci cały czas doceniają pana pracę, a jak udało mi się ustalić, pan hołduje zasadzie, kiedy ofiarujemy innym swe serce, wtedy zawsze zdarza się cud. Wiele pan cudów doświadczył na swojej drodze zawodowej?
Myśląc o dydaktyce, myślę, że tak. Te dowody wdzięczności, dowody tego, że jestem doceniany, lubiany, że też przekazując moją wiedzę, w jakiś sposób pomagam później tym młodym ludziom wchodzić w swoje życie zawodowe i w ogóle w życie, tak? Dlatego myślę, że właśnie jest, jest to, jest to bardzo ważne wyróżnienie.
Pana studenci z pewnością świetnie wiedzą, czym pan się zajmuje, ale ogląda nas, oglądają nas nie tylko pana studenci, ale i całe środowisko akademickie.
Tak.
Proszę zdradzić, jakie są pana główne zainteresowania naukowe, czym pan się zajmuje?
Tak, chyba jeszcze tego nie mówiłem. Ja jest, jestem na kierunku budownictwo na naszym wydziale. Od początku Budownictwem się zajmuję, a konkretnie teorią konstrukcji, mechaniką budowli i również przedmioty, którymi się zajmuję, to są związane bezpośrednio z tymi moimi zainteresowaniami i z pracą. Jest to mechanika teoretyczna, konstrukcje metalowe, pierwszy rok, trzeci rok studiów, również złożone konstrukcje metalowe na magisterce i mój konik, konstrukcje lekkie.
Czy właśnie te konstrukcje lekkie są tutaj obecne? Czy ja dobrze wnioskuję, że przedmioty, które pan przyniósł tutaj do studia, e, obrazują, ilustrują pana zainteresowania naukowe?
Tak, tak. Tak, bezpośrednio ta nauka przenika się z dydaktyką i odwrotnie. I tak jak pani zauważyła, właśnie te modele, które tu przyniosłem, to jest właśnie ta cząstka, którą próbuję studentom przekazać na konstrukcjach lekkich. Jest to taki specyficz-, specyficzny.
No ja sprawdzam, konstrukcja jest <laughs> rzeczywiście lekka.
To jest tylko model, który umożliwia, pomaga zrozumieć pracę konstrukcji, ale również te różne fazy tworzenia od modelu do prawdziwej konstrukcji.
E, Tu przede mną, co to jest?
I, i jest to forma, którą nazwałbym bryłą platońską. Ta bryła platońska po pewnych przekształceniach, po pewnych zabiegach, już to oczywiście w szczegóły nie będę wchodził, może prowadzić do powstania kopuł. I tutaj mamy taki, taką kopułę, model kopuły prętowej, która może być właśnie zadaszeniem naszej hali Uranii. I nasza hala Urania mniej więcej na tej podobnej zasadzie, bo nie tak, na takiej samej, jest właśnie skonstruowana, czy kopuła nad planetarium i tak dalej, i tak dalej. Są to najczęściej przekrycia dużych rozpiętości, czyli o dużych wymiarach, bo takie kształty umożliwiają właśnie pokonywanie dużych lub bardzo dużych rozpiętości. No i to jest właśnie fascynujące, że pewne zabiegi geometryczne umożliwiają wykonanie konstrukcji, które biją rekordy wysokości, rozpiętości, bo tu też proszę zauważyć, że przyniosłem model najwyższego budynku na świecie. To jest model Burj Dubai w Dubaju, który ma wysokość, oczywiście nie ten, bo to jest model osiemset dwadzieścia osiem metrów.
I w ten sposób dociera pan właśnie do studentów, uczy ich takich rzeczy, pokazując przykłady, miniaturowe konstrukcje, żeby łatwiej było im zrozumieć, o czym jest ta nauka?
Tak, tak jak na początku powiedziałem, model umożliwia, pomaga zrozumieć pracę tych rzeczywistych konstrukcji. Natomiast jeszcze może tu obok mnie też stoi pewna rodzaj konstrukcji, którą ostatnio zacząłem się fascynować i też w jakiś sposób kontynuować to poprzez wspólną realizację czy pomoc w realizacji prac dyplomowych, magisterskich. Taka forma hiperboloidy hiperboloidy, która może być właśnie podstawą do stworzenia wież widokowych. Na przykład, tak? Tutaj widać, ta forma może się zmieniać od bardzo smukłej do mniej smukłej poprzez to, że obrócimy prostymi prętami. I tutaj tym właśnie plusem, bardzo dużym plusem tej konstrukcji jest to, że można ją zbudować z prętów prostych. Pręt prosty jest dużo taniej, dużo prościej wytworzyć niż pręt zakrzywiony. Natomiast tu widzimy krzywiznę, ale zbudowano, zbudowane z prętów prostych.
Czy takie konstrukcje, budowanie konstrukcji to tylko przygotowanie albo aż przygotowanie do zadań ze studentami, czy takie małe hobby, którym się pan zajmuje również po godzinach pracy?
Te modele zostały wykonane wspólnie ze studentami. Przez zabawę mamy naukę, tak? I odwrotnie, przez naukę mamy zabawę. Wciągnąć studentów właśnie w, w przedmiot czasami jest bardzo trudno, ale jeśli umiejętnie to zrobimy, wtedy może właśnie zdarzyć się ten cud, o którym pani niedawno wspomniała.
Tak, to, to było motto e, cytowane e, tak, z pana ust, tak naprawdę.
Tak, tak.
E, jeżeli chodzi teraz o czasy pandemii, jak studentów zarazić tą nauką, jak zarazić ich pędem do wiedzy, kiedy no, nie można ich wziąć do sali, pokazać im albo zaprosić do wspólnego konstruowania?
Tak, zdajemy sobie z tego sprawę, że teraz jest dużo trudniej dotrzeć do studentów, kiedy oni są kilometry, dziesiątki kilometrów, czasami setki kilometrów od nas, niby tak blisko, bo po drugiej stronie ekranu, ale niestety ta relacja jest zdecydowanie trudniejsza. Nauczanie polega na relacji, a ta relacja jest teraz zaburzona. I na przykład właśnie takie modele czy inne, bo tych modeli mam bardzo dużo i ze studentami wykonywanymi i samodzielnie, natomiast ja teraz ich nie mogę pokazać. Musiałbym je, znaczy przed monitorem pokazać to troszeczkę jest no, nie to, co w rzeczywistości. Na sali mogłem to przynieść, mogłem puścić, mogli dotknąć, tak. Wspólnie mogliśmy rozkręcić, ponownie skręcić, złożyć. Teraz jest to niemożliwe. Natomiast na pewno nauczanie zdalne obniża troszeczkę poziom tego nauczania i te relacje mocno zaburza.
Ma pan już pomysł na przeprowadzenie sesji egzaminacyjnej w trybie zdalnym?
Już jedna sesja egzaminacyjna jest za mną. Na szczęście ta sesja dotyczyła semestru letniego, kiedy ta, ta sesja mogła się przedłużyć w zasadzie na całe wakacje. Dlaczego to mówię? Dlatego, że chcąc, żeby te egzaminy były rzetelnie, rzetelne, żeby miały sens, Szczególnie w tej części ustnej musiałem przedłużyć to o jakby dużo dłuższy czas niż było to przewidziane, jakby w ramach tych dwóch tygodni czy trzech pierwszych letnich, tak? Z każdym rozmawiać osobiście zajmuje na pewno dużo czasu.
Ale czy właśnie taki osobisty kontakt bezpośrednio z każdą osobą, tylko to może nam pozwolić skutecznie sprawdzić, czy wiedza, która była do przyswojenia, została rzeczywiście opanowana?
Znaczy specy-, specyfika też przedmiotów, bo każdy przedmiot ma jakąś swoją specyfikę, natomiast mówiąc na przykład o przedmiotach ściśle technicznych czy konstrukcyjnych, no to ta weryfikacja umiejętności, wiedzy musi przebiegać dwutorowo. Mamy część zadaniową, obliczeniową, ale mamy część teoretyczną też. Zadaniową można wydać i tak to się robi, tak robimy, tak ja robię. Wydaje się zadania, jest określony czas i student pisze. Natomiast egzamin ustny, no już w części teoretycznej, gdyby był przeprowadzony w podobnej formie, miałoby się to z celem. Trzeba już chyba według mnie pytać. Czyli bezpośrednio rozmawiać face to face, w cztery oczy.
W cztery oczy ze studentami e, rozmawia pan już od trzydziestu lat tak naprawdę. Też tak, proszę powiedzieć, jak pana zdaniem ten zawód wykonywany przez pana e, zmieniał się przez te lata?
Zgadza się.
Jak zmieniają się też studenci?
Tak, wydaje się, że to jest niełatwe pytanie. Oczywiście już mój staż na uczelni jest spory, to jest trzydzieści lat. Ja te zmiany zauważam, natomiast tak jednoznacznie w kilku zdaniach jest to dość trudno ująć. Na pewno takim trendem, i to zauważalnym, bo to się pisze, że następuje spadek poziomu tych młodych ludzi, którzy przychodzą na studia. Też poziom jest obniżany. Nie do końca z tym się zgodzę, aczkolwiek troszeczkę prawdy też w tym, w te, też w tym jest. Te wymagania kiedyś były ciutkę wyżej, ale też było sporo godzin. Jak ja tu studiowałem kiedyś jeszcze, zanim zacząłem pracować, tych godzin przeznaczonych na kierunku było też sporo więcej. Dzięki temu lepiej można było przygotować inżyniera do pracy wykonawczej czy projektowej niż teraz.
Wspomniał pan o okresie studenckim, no i tutaj muszę zadać kilka pytań. Co pan wspomina najczęściej z tego okresu, kiedy sam był studentem?
Bardzo piękne, bardzo miłe czasy, ciekawe, burzliwe, bo to była też okres przemian ustrojowych, bo to było taki przełom właśnie tam przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym i po. Wiemy, co się wtedy działo.
Na pewno bardzo mocno wpłynęło też to na to, kim obecnie jestem. Ale wracając do pani pytania, no to te najpiękniejsze chwile to właśnie były bezproblemowe zaliczania egzaminów. Na pewno. Piękne i nadal tu się zmieniło nawet na plus piękne tereny Kortowa. To cieszę się, że mogę cały czas tu być. No i kortowiady, które kiedyś miały inny klimat, ale też troszeczkę inna mentalność tych studentów, tych ludzi była i one mi na pewno zapadły w pamięć.
No to to wydarzy...
Te kortowiady. One nadal są wspaniałe, bardziej jeszcze rozbudowane, z wielką pompą teraz organizowane, ale wtedy chyba był taki klimat szczególny, który na zawsze zostanie we mnie.
A wydarzenie kortowiadowe, które panu najbardziej zapadło w pamięć?
Ja uwielbiałem chodzić na koncerty poezji śpiewanej, bo wtedy takie były. Nie wiem teraz, czy coś takiego jest, chyba nie nawet. Bardziej muzyka rockowa, jeszcze inna, ale chyba poezji śpiewanej nie ma. A wtedy cyklicznie co rok właśnie to się odbywało i uwielbiałem chodzić na te koncerty.
Do dzisiaj słucha pan e, poezji śpiewanej?
Tak, natomiast to nie jest główny nurt muzyki, którą słucham. Jednak bardziej rock, ale w tym starym, dobrym wydaniu, czyli Pink Floydzi przede wszystkim, Led Zeppelin, Uriah Heep, Queenie. No i tu mo- można by było wymieniać, bo mówiąc rock, nie znaczy, że ja tylko rocka słucham, ale są jeszcze inne gatunki, które też mnie ciekawą, nawet pop, ale też wybrani artyści.
Czy zdarza się w takim razie panu podśpiewywać bądź łapać za gitarę? Tudzież inny instrument?
Tak, tak, natomiast publicznie absolutnie nie, nie będę śpiewał. Kiedyś może troszeczkę przy ognisku, kiedy właśnie tą gitarę chwytałem i wspólnie z kolegami, z koleżankami mogliśmy pośpiewać. Gitarę nadal mam, nawet gdzieś tam elektryczna stoi oparta o ścianę, ale gitarzystą nie byłem, natomiast byłem perkusistą w zespole.
O proszę.
Trwało to kilka lat w czasie liceum ogólnokształcącego i te czasy też bardzo mile wspominam.
No ale gdyby pan miał teraz złapać za jeden z tych instrumentów, to byłaby to gitara elektryczna czy perkusja?
Nie, nie, perkusja, perkusja, tak.
Jednak.
Aczkolwiek moje może umiejętności nie były na jakimś tam wygórowanym poziomie. To był taki zespół amatorski założony wspólnie z kolegami przy spółdzielni mieszkaniowej. Rozwijaliśmy swoje umiejętności. Wtedy YouTube'a nie było, nie było nauczycieli, sami się musieliśmy uczyć. I jakoś to, jakoś to y, przyzwoicie wyglądało.
Graliśmy rok, ale były takie czasy, że też jeździliśmy i graliśmy na weselach, żeby troszeczkę zarobić.
Ja się dowiaduję coraz ciekawszych historii. Od, od muzyka do, do naukowca i, i konstruktora. E, Jak to było z tymi weselami?
Yy, tak jak powiedziałem, gdzieś tam padła propozycja.
Ale to była tak, taka kariera, że po całej Polsce, czy tylko tu w okolicy?
Mieliśmy... Nie, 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 wesela to w okolicach, absolutnie. To takie wesela w małych miasteczkach, nawet w wsiach się zdarzały.
Mhm.
To były kilkanaście może góra występów i tyle tylko.
No domyślam się, no bo raczej próżno szukać muzyki rockowej na weselach, w repertuarze weselnym.
Tak, ale gdzieś, gdzieś, tak jak mówię, ten pieniądz wtedy młody człowiek oczywiście, tak jak i każdy, potrzebował i tak się skusiliśmy, żeby zagrać gdzieś.
Aha.
Ale wtedy chyba disco polo nie było, natomiast autobiografię Perfektów graliśmy na przykład, to pamiętam absolutnie i takie bardziej ambitne kawałki, ale jednak które mogły być do tańca.
No proszę, z jakim tutaj błyskiem wokół wspominamy okresy, kiedy, kiedy ta muzyka była bardzo blisko. Wspomniał pan też, że bezproblemowe zdawanie egzaminów.
Dziękuję.
Czy to oznacza, że był pan prymusem?
No tu pani mnie rozszyfrowała jedno słowo i już wszystko wyszło. Tak, tak byłem prymusem. Może takie te słowo ma pejoratywne znaczenie. Natomiast też chyba z tego, co mi mówiono, dostałem jako jedyny dyplom nie granatowy, tylko bordowy, co oznaczało, że to było szczególne wyróżnienie. Trzeba mieć tam było średnią na wysokim poziomie. I że to po raz pierwszy się na kierunku naszym trafiło, tak, czy drugi, chyba pierwszy.
No proszę.
Wtedy, wtedy, mówię, w tamtych latach, kiedy studiowałem.
Proszę, ile wspaniałych e, wspomnień z tego okresu.
Tak, oczywiście. No i dlatego też wspomniałem o tym, że tych problemów z zaliczeniem egzaminów w zasadzie nie pamiętam, żebym miał jakiekolwiek.
Czy żeby być dobrym studentem, trzeba być prymusem?
Nie, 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 nie. Na pewno trzeba mieć w sobie pasję. Te słowo może jeszcze dzisiaj nie padło, a może już padło w kontekście tego, co próbuję przekazać studentom. Natomiast jeśli ten młody człowiek, który studiuje, wie, czego chce, to ta pasja automatycznie i chyba samoistnie się rodzi i wtedy to, czego się uczy, wie, że to ma sens i wtedy dużo łatwiej przychodzi, nawet przynosi przyjemność.
Pasja plus to, o czym pan wspomniał jako swoje motto, czyli nauczyciel, który usiłuje nauczać, jednocześnie nie rozbudzając w uczniu pragnienia wiedzy, kuje zimne żelazo.
Tak, żeby rozpalić, trzeba samemu płonąć.
I staram się płonąć. Czasami ten płomień, kiedy troszeczkę gaśnie, ja próbuję go podsycić, żeby umieć, chcieć dawać od siebie jak najwięcej.
No właśnie, utrzymać ten płomień na mocnym poziomie przez trzydzieści lat to jest sztuka.
I jest sztuka i teraz jak ocenić właśnie na jakim poziomie te nasze umiejętności, profesjonalizm przekazywania wiedzy jest, to jest ciężko, ale właśnie to, co teraz się stało, że któryś kolejny raz jestem wybrany tym Belfrem, to na pewno daje dużo energii i daje tą pewność, że chyba w dobrym kierunku idę.
Proszę powiedzieć, w jakim kierunku pan chodzi w momencie, kiedy już robi sobie wolne, kiedy jest czas na oddech i na realizację e, własnych przyjemności tak naprawdę.
Ostatnio na własne przyjemności do, miałem dosyć mało czasu, dlatego że byłem zajęty własną budową, którą na szczęście już skończyłem. Myślę, że teraz znowu będę mógł rozwinąć skrzydła tych moich, może nie tyle pasji, może też, ale hobby. A właśnie te hobby to jest, są wędrówki po górach, szczególnie latem, po naszych Tatrach. No i jazda rowerem, taka już może troszeczkę więcej niż amatorska, tak? Kiedyś jeździ, no, uprawiałem kolarstwo, jeszcze jak byłem młody, gdzieś to we mnie zostało i bardzo lubię jeździć rowerem na dłuższe takie trasy i myślę, że teraz już jak będzie cieplej, będę mógł wrócić do tego.
Co to znaczy dłuższe trasy?
Dłuższe trasy, no to, to też jest rzecz względna, dla kogoś jest dwieście kilometrów, no załóżmy codziennie dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt kilometrów. No to tak.
E, czy wycieczki w górę łączą się z tymi wyjazdami rowerowymi?
Nie, nie, po górach tylko pieszo, a rowerowo tu nasze okolice. Chociaż może jeszcze jedno, bo też ucieknie mi, zauważyła pani, że lubię wracać gdzieś tam do tych dawnych czasów mhm. i w kontekście roweru była taka sytuacja, że był konkurs, być może on jeszcze jest coroczny, Wakacje na dwóch kółkach. Henryk Sytner to prowadził z Trójki, z programu trzeciego. I w tym roku, w którym dostałem się na studia na budownictwo, na Wydziale Budownictwa Akademii Rolniczo-Technicznej, bo to jeszcze tak się nasza uczelnia nazywała wtedy, właśnie zostałem laureatem te, te, tego konkursu Wakacje na dwóch kółkach i w nagrodę z kolegami pojechali, z całej Polski pojechaliśmy do Bułgarii, Turcji i ten rower gdzieś się przewija przez może nie całe moje życie, ale przez większość, tak, jako te hobby.
Czyli jeżeli odpoczynek, to głównie jednak aktywnie.
Aktywne, tak, tak, tak.
To jest taka, taki balans do tego, że jednak przy tych konstrukcjach no to trzeba spokojnie siedzieć i cierpliwie składać elementy bądź je rysować wcześniej.
Tak. No tak, ale mówiliśmy o muzyce, to już tak podczas właśnie aktywnego spędzania czasu już gorzej słuchać, to wtedy, kiedy słucham, to jednak już nie jest tak aktywnie, ale jeszcze też czytanie literatury, książek, nie mówię już o zawodowej, o tej naukowej, też bardzo lubię i wtedy znowu ta aktywność troszeczkę spada.
Dobra, a jaka literatura? Czy to jest może, nie wiem, poezja bądź dobra powieść?
Nie, poezja nie, natomiast powieści obyczajowe, psychologiczne, filozoficzne gdzieś i rzadziej kryminalne, sensacyjne, zdecydowanie rzadziej. Ostatnia książka, którą przeczytałem, która bardzo duże jakby wrażenie na mnie wywarła, to jest książka Kena Wilbera Śmiertelni Nieśmiertelni. Ken Wilber to jest bardzo znany, bardzo ceniony, współczesny filozof amerykański, ale książka może nie jest filozoficzna, natomiast o życiu, o cierpieniu, miłości, o poświęceniu, o chorobie, o śmierci. I to ta książka jest jakby na pierwszym miejscu z punktu widzenia właśnie takich głębokich przeżyć.
Proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o e, sprawy e, zawodowe, jakie pan ma najbliższe plany i cele?
Yy, mówimy o zawodowym na uczelni, tak? I cały czas utrzymywać, a nawet podnosić poziom właśnie tej jakości nauczania, bo to mi sprawia ogromną frajdę i uważam, że jest kwintesencją uniwersyteckości, tak? I pomimo tego, że może to kształcenie gdzieś tam zaczyna być spychane w porównaniu właśnie z wkładem naukowym, czyli publikacjami, ja chciałbym właśnie, żeby to coraz lepiej, coraz bardziej efektownie i efektywnie wyglądało.
A konstrukcja? Czy konstruuje pan aktualnie coś ciekawego, bądź ma w głowie już taki plan, że jest coś, co chciałbym e, przedstawić właśnie w formie konstrukcji?
To znaczy w zakresie pracy naukowej gdzieś już zacząłem przygotowania do, do badań nad konstrukcjami z papieru, z tub kartonowych. I jest to mało jeszcze rozpoznane, aczkolwiek już na świecie gdzieś tam zauważalny trend, gdzie papier jest wykorzystywany do dość poważnych konstrukcji.
Jako taka nisza może, tak? Bo już mówiłem o kopuły, absolutnie mnie bardzo mocno fascynują konstrukcje przestrzenne, prętowe, dużych rozpiętości, budynki wysokie, to był mój wcześniej konik, bo i pracę dyplomo-, doktorską na ten temat pisałem w zakresie budynków wysokich, ale teraz troszeczkę gdzieś tam przyniosłem te swoje zainteresowania główne trochę w inne obszary.
A jeżeli chodzi o budownictwo, myśli pan, że w jakim kierunku ono zmierza i jakie te konstrukcje będą właśnie duże, czy będą bardziej kopułami i z użyciem prętów, czy może właśnie jakichś nowatorskich?
Będą różnorakie. Natomiast patrząc w skali światowej oczywiście, ale nie tylko w skali światowej, to się cały czas rozwija, powstają coraz wyższe budynki, również w Polsce teraz przecież rośnie najwyższy budynek w Polsce i w Europie, w Warszawie, Warsaw, Warsaw Tower, powstają coraz dłuższe mosty. Te rekordy rozpiętości, wysokości są cały czas bite i dzięki czemu to jest możliwe? Dzięki postępowi. Ten postęp jest może mniej widoczny niż w tych właśnie miniaturowych rzeczach, w genach, w, w mikromechanizmach, ale tu również, w budownictwie również.
Niestety powoli musimy już kończyć naszą rozmowę. Myślę, że <laughs> kwestia konstrukcji to jest świetny temat na, na rozmowę chociażby w ramach Akademii Ciekawości.
Szkoda, było bardzo miło. Tak, moglibyśmy tu dość długo mówić w takim zakresie, który byłby dla wszystkich, dla wszystkich zrozumiały, żeby zachęcić właśnie do zapoznania się z tym tematem. Gdzieś tam kiedyś prowadziłem kilka godzin, kilkanaście może, to było to Akademia dla Dzieci, czyli Uniwersytet Dziecięcy, tak to, to brzmiało. Gdzieś to w pewnym zakresie te dzieciaki były mocno zainteresowane.
A proszę powiedzieć, a łatwiej się uczy maluchy czy studentów?
Yy, inaczej. Yy, to ciężko powiedzieć, łatwiej, trudniej. Całkiem inaczej, trzeba innych słów dobierać, yy, mniej specjalistycznych. Yy, oni nie mają tej wiedzy, co yy, maturzyści, którzy przychodzą po raz pierwszy w mury uczelni. Natomiast yy, i tu, i tu można mieć ogromną satysfakcję, jeśli się dotrze do tych słuchaczy, bo jak się nie dotrze, to później mamy mur między sobą i wtedy czujemy, że są zgrzyty i oni się źle czują i my się z tym źle czujemy.
A która grupa zadaje więcej i trudniejszych pytań?
Dzieciaki, studenci bardziej gdzieś tam wstydzą się chyba bardziej niż te dzieci, tak mi się wydaje, a dzieci spontaniczne, szczere przede wszystkim i bezpośrednio zadają nawet takie ciekawe i trudne pytania.
No właśnie, trzeba powiedzieć studentom, że też powinni takimi pytaniami atakować. Przede wszystkim nie bać się ich zadawać. Ale nie ja tutaj jestem od e, przesłań dla studentów. Na finał naszej rozmowy bardzo proszę jeszcze pana o kilka słów e, do studentów i do całej społeczności akademickiej.
Moi drodzy, chciałem serdecznie podziękować za to ogromne wyróżnienie, które mnie spotkało. Na pewno to będzie dawało bardzo dużą motywację, żeby coraz lepiej wykonywać swoją pracę i coraz pełniej oddawać swoją wiedzę, siebie Państwu. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego. Bądźcie odważni. Dziękuję bardzo.
I ja również bardzo dziękuję za to spotkanie. Przypomnę tylko, że moim gościem był doktor inżynier Robert Szmit, Belfer Wydziału Geoinżynierii. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.